Cześć, witajcie na kanale Zakochani w LEGO, z tej strony Kuba i dzisiaj recenzja tego to setu 75256 Wahadłowiec Kylo Rena. Jest to zestaw z serii LEGO Star Wars, czyli chyba najdroższej licencjonowanej serii w LEGO, no bo musimy zapłacić za ten zestaw 569 zł 99 groszy, a w środku znajdziemy 1005 elementów, tak więc no, elementy w stosunku do ceny nie wypadają tutaj na wysokim poziomie, ale za to jakie klocki mamy w środku, zobaczcie, dwie minifigurki klonów, bardzo ładne, dwie minifigurki rycerzy Ren, generała, no i samego Kylo Rena z tym prześwietnym odlewem miecza świetlnego. Znajdziemy też tutaj dużo płytek, tak mi się wydaje, różnych tajli, a to bardzo przydaje się do konstrukcji budynków, tak więc no tutaj kilka ciekawych klocuszków na pewno się wyhaczy. Z tyłu mamy pokazane wszystkie funkcje zabawowe, których troszeczkę jest, ale my przyjrzymy się im w recenzji, do której Was bardzo serdecznie zapraszam. Dobrze, a więc myślę, że wspólnie teraz będziemy delektować się otwieraniem tego zestawu. Wyciągam tapeciak po przejściach. Zobaczcie, tutaj beton daje sobie o sobie znaki i lecimy. Ostatni widok na nieotwarte pudełko. Zobaczcie, ładna grafika, piękne minifigurki. Już nie mogę się doczekać, aż to sobie otworzymy. Okej. I myślę, że lecimy. Dobrze, a więc plomby poszły. Tapeciak idzie na odstawkę i patrzymy, co tutaj się znajduje. Jak zwykle woreczki nam się tutaj same już wysypują. O. Czyżby nam coś tam jeszcze zostało? Chyba to wszystko. Odkładam pudło gdzieś do tyłu i patrzymy. Och, zobaczcie, jaka obszerna jedynka. Tutaj mamy, ciekawe, ciekawe, pionowa instrukcja. No kto by się spodziewał? Okej, nie myślałam, że tak będzie. Ona jest dosyć cienka. O, ją sobie odłożymy. Okej, zobaczcie, mamy tutaj hełm klona i worków 2, 4, 6, 8, 9 woreczków z klocuchami. No dobrze, w takim razie idziemy budować i widzimy się już na recenzji. Dobrze, myślę, że wspólnie dobierzemy się do instrukcji. Ku mojemu zaskoczeniu jest ona pionowa i bardzo cienka. Nie wiem, czy to jest jakaś zmora Star Warsowych zestawów, ale w Tentiwie też była cieniutka, tutaj jest też cieniutka. Okej, bierzemy nasz tapeciak. Po przejściach otwieramy tapeciaka i otwieramy następnie instrukcję. Dobra, myślę, że tyle nacięcia wystarczy. I dobierzmy się teraz łapami, bo to sprawia najwięcej przyjemności. Ach, tak.
Ależ my to brutalnie zrobiliśmy. Folijka idzie na bok, a właściwie do kosza. I zobaczmy, co tutaj się kryje. Och, trzeba nagiąć tą stronę, żeby nam się nie zamykała instrukcja sama. I co? No i proszę, mamy tutaj rozpisane wszystkie woreczki i co z nich budujemy. O, zobaczcie, Kylo Ren pierwszy w naszej kolekcji i jestem ciekaw, jak będzie wyglądał ten oto element miecza świetlnego. Super sprawa. Zobaczmy może tak troszeczkę szybciej, bo instrukcja interesuje mało osób, trzeba przyznać to. Reklamówka zestawów jest na końcu, więc zobaczmy, o ile w ogóle jest oczywiście. Spis elementów na dwóch czy trzech stronach. Chyba na trzech, jak nie na czterech. Na trzech. No i proszę. Tutaj mamy, jak możecie zauważyć, reklamówę takiego oto Sokoła Millennium. Ja nie pałam miłością do tego statku, więc raczej nigdy go nie kupię, no chyba że mój tata będzie chciał. A ten set mogliście zobaczyć u Maćka i Klocki. No i reszta, o, Y-Wing, to jest super sprawa, zawsze lubiłem ten statek i zawsze chciałem go mieć, szczególnie kiedy kupiłem sobie A-Winga, tylko że gazetkowego i tam była reklama tego zestawu, no to napatrzyłem się na niego mocno i bardzo zapragnąłem go mieć. No i proszę, jeszcze więcej reklam. To są battle packi? Tak mi się... A nie, dobrze, przepraszam. To są figurki, które znajdziemy w tych zestawach na drugiej stronie. No i tutaj jakieś inne reklamy, chyba Lego Life. No i to by było na tyle. O, a tutaj już jest końcowy efekt naszego już zbudowanego statku. Ta minifigurka jest porywająca według mnie i muszę się jej bliżej przyjrzeć. No dobrze, tak więc idziemy budować. Uwaga, odwrócę instrukcję, żeby ładnie wyglądała. Idziemy budować, no i widzimy się już na recenzji. Ale zanim przejdziemy na nasz legendarny stół do recenzji, chciałem Wam pokazać te najważniejsze z opcji zabawowych, które, no mam obawę, że nie zmieszczą się w kadrze tam, więc zrobimy to tutaj w naszym studiu. Ok, zacznijmy od tego, że z tyłu statku znajdziemy takie dwa silniki, które go napędzają i ten prawy może nam pozwolić na regulowanie rozpiętości tych skrzydeł, chociaż w praktyce to jest niepotrzebne, bo wystarczy, że podniesiemy sobie ten statek, a te skrzydła same nam się rozsuwają. Następnie możemy obracać takimi korbkami, które mamy z tyłu i wtedy nam te skrzydła też się rozkładają, lecz w kondygnacji pionowej. Zobaczcie, jak to efektownie wygląda. O, powolutku. I to naprawdę robi robotę. Niestety te skrzydła musimy później uregulować tutaj. One nieprawidłowo się zakleszczają, a następnie blokujemy korbki, żeby wszystko podczas naszego lotu przebiegało zgodnie z planem. Rozsuwamy skrzydła, no i statek jest gotowy do odlotu. Dobrze, w takim razie przyjrzyjmy się bliżej wszystkim detalom już na stole.
A tych detali troszeczkę tutaj mamy. Niestety fakt, że budowla jest czarna, powoduje, że to wszystko zlewa się w jedną całość i trudno je dostrzec. Ale chodzi mi tu między innymi o takie oto lizaki w kolorze czarnym. Mamy też kilka szarych elementów, żeby ta konstrukcja nie była aż tak jednorodna. Między innymi te szare elementy upchnięto nam tutaj w środku skrzydeł, żeby to jakoś dobrze wyglądało. Ja chciałem też zaznaczyć, że ten oto model statku ma swojego poprzednika, który był w kolorze szarym i wszyscy fani LEGO Star Wars zastanawiali się dlaczego. No bo w oryginalnym wyglądzie powinien być czarny, czyli taki jak ten statek. No i LEGO zrekompensowało nam tamten statek właśnie tym, który już jest bliższy oryginałowi i dobrze go naśladuje, jeżeli chodzi o wygląd. Z przodu jest również bardzo dobrze zrobiona taka oto czerwona szyba. Tutaj użyto głównie klocków 1 na 2 tili i ze studami. A z tyłu chciałem też powiedzieć, że mamy taką dyskretną skrzyneczkę, ona jest dobrze ukryta i możemy sobie tutaj włożyć różne rzeczy, w zależności jak tam fantazja nam podpowie, co możemy tutaj schować. Silniki są dwa, one są takie subtelne, delikatne, ładne. Do ich zrobienia użyto takich oto dużych felg, a w środku włożono nam talerze, no i te takie ścięte cylindry, choć ja bym tutaj widział jakieś płomienie, żeby to nie było aż tak jednolite i tak, można powiedzieć, grzeczne. Warto też zaznaczyć, że tutaj mamy takie oto łączniki technikowe i kiedy sobie to naciśniemy, to nam wylatują strzały, ale ja teraz nie mam nabitych tych sprężynowych wyrzutni, więc pokażę Wam to później. Tutaj są też takie śmieszne elementy, które troszeczkę mi przypominają smoczki, nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy je widać, czy ich nie widać. Raczej nie, ale jak coś, przebitki przecież zawsze można zrobić. Warto też zauważyć, że tutaj został wykorzystany taki oto element, który często służy jako orurowanie, które chroni światła w różnych rodzajów samochodach, między innymi w tej terenówce Safari z Lego City, która wyszła w 2020 roku i bardzo chciałbym ją mieć, ale niestety ona kosztuje wszędzie powyżej ceny katalogowej, co mnie strasznie zastanawia i nie wiem, dlaczego tak jest. Do takich detali, akcentów użyto również łyżw, co mnie bardzo cieszy, ponieważ później możemy je wykorzystać na swoich mocach, bo to akcesoria dla minifigurek zawsze są miło widziane. A w środku zobaczcie, co jest. Już Wam pokazuję. Otwieramy sobie taką oto klapę. Ona niestety, zobaczcie, nie ma żadnej blokady i zawsze nam sama spada, więc trzeba ją otworzyć na maksa, żeby nam się nie zamykała. I już patrzymy i już widzimy, że ja tutaj wpiąłem sobie strzałkę, chociaż tego robić nie powinienem, bo raczej te trzymacze są do broni, którą minifigurki również mają, ale dobrze. Zobaczmy, co jest w środku. I tak, mamy między innymi trzy fotele i ta podłoga jest również otwierana. Zobaczcie, od spodu nam się to otwiera. No, w oryginalnym statku od spodu się wychodzi. No tutaj raczej minifigurką nie wyjdziemy, dlatego dodano nam tą otwieraną klapę, ale jakiś zrzut tych wojowników można dokonać i świetnie się przy tym bawić. Oczywiście mamy tutaj kilka nadruków w postaci jakichś ekranów, jakichś przełączników, między innymi po bokach tutaj. To są dwa takie same nadruki, ale ten z przodu Ten główny nadruk na serku 1x2 już jest inny i tutaj mamy taki czerwony ekran wraz z przyciskami, dzięki czemu Kylo Ren może sterować tym statkiem. A te fotele, chciałem tylko powiedzieć, z tyłu są niezbyt dobrze zrobione. Ostatnia minifigurka nie może zgiąć plecków, tylko musi siedzieć na prosto. Ta musi się opierać o nią. Jedynie ten fotel jest dobrze zrobiony, ponieważ mamy tutaj zagłówek. Aczkolwiek myślę, że wnętrza nie dało się inaczej wygospodarować, ponieważ mamy tutaj mało miejsca. Aczkolwiek bardzo fajnie zrobiono te skosy i to wszystko idealnie ze sobą pasuje. A wiecie, jak je zrobiono? Jeżeli nie, to pokażę Wam to teraz. Mamy takie zawiasowe elementy, tylko jak ja je tutaj odkryję, żeby Wam to pokazać, o ile w ogóle dam radę. Zobaczę. Uwaga, odczepiamy. A no tak, już je widzicie. Ja myślałam, że one są szare. O, widzicie? Tutaj. To są te elementy, o których wspominam. I one bardzo dobrze robią skosy. Zaczepię to z powrotem i możemy zobaczyć, jak wyglądają skrzydła. No niestety muszę Was poinformować, że skrzydła nie są tak dobrze dopracowane jak reszta konstrukcji, ponieważ nie mamy tutaj wygładzonych powierzchni, tylko praktycznie same study. Owszem, upchnięto nam tutaj jakieś 4 grillem, no ale poza tym no to jest goła płytka ze studami. W niektórych miejscach mamy tylko gładkie powierzchnie, ale to jest ułamek całego tego ogromnego skrzydła. No niestety zdaję sobie sprawę z tego, że na tile nie możemy tutaj liczyć, ponieważ no, dodatkowe elementy to dodatkowe koszty, ale no to gryzie w oczy i to mi się nie podoba i Lego powinno tutaj coś zadziałać. Z tyłu oczywiście mamy wcześniej wspomniane korbki, które służą do rozkładania skrzydeł w kondygnacji pionowej, a z przodu są doczepione takie działka, których zwieńczeniem są na przykład trzymadełka do mieczy świetlnych. To widać? Tak, to widać. Bardzo fajnie, kreatywne one są zrobione. No i wczepione zostały napiny. Ja Wam to pokażę, zademonstruję. Uwaga, o, widzicie? Widzicie. Teraz niestety muszę je szczepić ponownie, bo mi tutaj wyleciało jedno działko, ale już wszystko gra i buczy i możemy to wczepić na powrót. Od strony środkowej skrzydła są jeszcze gorsze niestety, muszę to zaznaczyć, ponieważ mimo że projektanci ratowali się jakimiś odwrotnymi tajlami 2x2, czy też ślizgaczami w tych miejscach, albo na przykład jakimiś groszkami, to to nie wyszło dobrze, to mi się nie podoba. No i to są takie gołe, a w niektórych miejscach nawet puste powierzchnie. Natomiast podoba mi się w tych skrzydłach fakt, że one... O, zobaczcie, tam mi się zablokowało, muszę to zrobić o, w ten sposób. To, że one zostały tak, powiem niechlujnie, wypchane szarymi klockami w środku, no bo to jakoś ratuje te skrzydła i one ładniej dzięki temu wyglądają. Chciałam też powiedzieć, że tutaj mamy wyrzutnie strzałek. Ja sobie teraz jedną strzałkę naładuję. O, one są w zielonym kolorze. Ja je spróbuję włożyć. Raczej mi się to uda, tak mi się wydaje. Juhu, sukces, niesamowite, cudowne. O, i teraz tutaj naciskamy i to nam wylatuje. Nie wiem, czy to będzie widać.
O, wróciła do nas strzałka, bo moje tło jest takie zaokrąglone i ono idzie w górę, więc to jest fajne, że jak sobie strzelam, to później te strzałki do mnie wracają. Bardzo szybko, bardzo daleko zasiężna strzałka, bardzo fajnie to się prezentuje. Tutaj też zapomniałem powiedzieć, że mamy takie jakieś ozdoby być może, albo po prostu kształty, które zostały zrobione za pomocą takich oto dachówek. Bardzo fajnie, że coś takiego jest, bo to dodaje takiej, można powiedzieć, kompletności tej konstrukcji. O, zaczepiamy sobie to z powrotem. Damy radę? Daliśmy radę, ok. No i z przodu też mamy jakieś tam akcenty w postaci czy to grillów, czy to groszków. Są też takie dachóweczki tutaj, więc wszystko ładnie wygląda. A ten mechanizm, który został zrobiony w celu rozskładania tych skrzydeł, no, jest fenomenalny, tak więc no, ten zestaw posiada wiele plusów, ale chyba największym plusem tego zestawu są minifigurki, do których teraz przechodzimy. Może na pierwszy ogień niech pójdzie Kylo Ren, który według mnie jest najlepszą minifigurką ze wszystkich w tym zestawie. Zobaczcie, jaki on jest dopracowany. Jego zbroja jest bardzo ładnie zarysowana. Mamy tutaj jakieś metalowe kraty, które chronią jego tors oraz kawałek nóg, a hełm jest wykonany no świetnie. Zobaczcie, jaki on ma kształt, jak on ładnie wygląda, te srebrne akcenty, no i te czerwone popękania. Naprawdę dopracowany minifig, choć irytuje mnie jedna sprawa, mianowicie jeżeli patrzymy sobie od spodu na tą minifigurkę, to widać jej twarz, chociaż tego tutaj nie mogę złapać na tym ujęciu. A nie, troszeczkę już to widzicie. A wyrazy twarzy mamy dwa, jak to Lego już zdołało nas przyzwyczaić. Klockozaur to hejtuje, ja to lubię, mi to nie przeszkadza. O, zobaczcie, tak to się wszystko prezentuje. Myślę, że jest to bardzo ładna minifigurka i warto też dodać, że posiada jedyny w swoim rodzaju miecz świetlny, który teraz właśnie widzicie. O, załapałem ostrość, załapałem. Bardzo fajny odlew. Idąc dalej, może przedstawmy generała. Gdzie ja go tutaj mam? Czyżbym go nie wziął ze sobą? Nie, niemożliwe. Musi tutaj gdzieś być. Chociaż dobra, zobaczmy, jak wyglądają klony. Klony wyglądają w ten sposób. Bardzo też dobre minifigurki. Ten czerwony bardziej mi się podoba. Hełm jest wyśmienity. Tak prezentują się nadruki, które też są całkiem dobre. No i wyraz twarzy mamy taki oto, jak teraz widać. Niestety te klony mają obydwa takie same twarzyczki. Warto też dodać, że ten czerwony klon ma taką oto broń, która zadebiutowała w serii Jurassic World i tutaj wczepiono nam trzymadełko, czerwone trzymadełko do mieczy świetlnych, a w tym kolorze ono rzadko występuje. A drugi klon na plus na pewno, że ma inne nadruki niż ten czerwony. Niestety ma tą samą twarz, tak jak już wspomniałem, ale ta minifigurka naprawdę jest też piorunująco dobra. O, zobaczcie, naprawdę piękna. I teraz ostatnie dwie minifigurki, <laughs> które ze sobą przyniosłem, bo generała chyba zostawiłem na dole i muszę po niego pójść. To są rycerze Ren. Ja wam je pokażę, ja Wam ich pokażę. O, zobaczcie, bardzo ładny tors, taki metaliczny. Pięknie to się prezentuje, naprawdę pięknie. O, z tyłu również. No i niestety pod tym hełmem jest czarna główka, ale hełm prezentuje się równie pięknie. Och, jakie to jest cudowne, naprawdę. Pierwszy raz się spotykam z tak dopracowanym torsem minifigurki, on jest super. A jego broń wygląda tak. I druga broń wygląda tak. Właściwie to jest chyba jakaś bomba. O, zobaczcie, taki tile 1 na 1 zaokrąglony z nadrukiem. Ok, i ostatni rycerz Ren, taki oto, można powiedzieć, tajemniczy, taki czarny w kapturze. Nadruki już są mniej imponujące, ale równie fajne. Z tyłu zagniecenia i taki oto kaptur. Bardzo fajny, ale bardzo też fajny jest ten nadruk na główce. Zobaczcie, ach, jak to ładnie wygląda. Super. Właściwie jest to chyba jakaś maska, tak mi się wydaje. No i ta broń jego jest bardzo rozbudowana i troszeczkę za długa jak na jego gabaryty. O, zobaczcie, taki toporek. Bardzo fajny element. No i co, teraz lecę po generała, bo zapomniałem go przynieść, wybaczcie za błąd i też Wam go pokażę. A figurka generała wygląda tak, zobaczcie. Ona jest bardzo ładna, bardzo fajne włosy z takimi dużymi zakolami i takie włosy jak najbardziej pasują do starszych ludzi w świecie Lego. Mamy też fajną twarz, fajne dwa wyrazy twarzy, jeden taki bardziej rozeźlony i te oczy i te krzaczaste brwi tutaj bardzo śmiesznie wyglądają, wręcz komicznie bym powiedział. I szata również dobrze się prezentuje. Jakiś pas, jakieś zagniecenie, no i to samo mamy z tyłu. Nóżki niestety nie są zadrukowane, co nie zmienia faktu, że minifigurka bardzo ładnie wygląda. A jeżeli chodzi o wyposażenie, to ona ma taki oto mały blasterek i nic więcej. Dobrze, więc myślę, że lećmy teraz do podsumowania. Podsumowując, czy ten zestaw jest fajny? No myślę, że jak najbardziej. Dlaczego? Dostajemy tutaj mnóstwo czarnych elementów, przede wszystkim płytki i tajle, a to niebywale przydaje się w konstrukcjach. Minifigurki to jest chyba najlepsza część tego zestawu. Zobaczcie, jak one pięknie się prezentują, naprawdę są cudowne. W dodatku 1005 klocków to naprawdę dużo i możemy tym sporo zdziałać. Ja też zapomniałam powiedzieć o tym, że minifigurki posiadają peleryny, które są tutaj, ponieważ ja nigdy ich nie zakładam, a to dlatego, że później się gniotą. Znaczy zakładam je, ale później ściągam. A te minifigurki, o których wspomniałem, to Kylo Ren i ten rycerz Ren w kapturze. Właśnie oni są posiadaczami peleryn. Warto też wspomnieć o zapasówkach. Zapasówki wyglądają właśnie tak.
Nic specjalnego, mamy tylko jeden taki oto nadruk na tilu 1 na 1 i to jest ta bomba, którą dzierży w ręku ten drugi rycerz Ren. Poza tym nic specjalnego, no, mamy kilka trzymadełek do mieczy świetlnych, no i sama drobnica. Natomiast naprawdę zestaw mi się podoba, szczególnie te rozkładane skrzydła, to jest coś niesamowitego, bardzo fajnie i polecam na pewno go wszystkim fanom LEGO Star Wars i nie tylko. Na dzisiaj to tyle, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, widzimy się w następnym i do zobaczenia.